Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemandero! Zobaczcie, ile wody wlało. Całą noc padało. Już jest teraz bagno niestety znowu. Troszkę przesychało i dalej to samo. Jak słychać tam w oddali, Kuba już przecina e, pniaczki. Podrzucałem te deski, co mają zostać. Reszta idzie do pocięcia. I teraz biorę M T Z-a. Będę ładował od razu na łyżkę Natura. I do kotłowni będę włożył to, co pocięte. Pelikan na razie. A, pelikan. Pelikan jest zarezerwowany na dzisiaj. Honda jest sprzedana, klient już jest w drodze i klient jedzie też do beczki. O dwunastej ma być. <coughs> Tak więc zobaczymy. Może to będzie jeszcze dzisiaj obfity dzień, bo nie zapowiada się przez tą pogodę. No i jak już uporamy się z tym drzewem całym, to akumulatory wkładam do tego, do tej solóweczki i będę próbował tam wycofać. Mam nadzieję, że w tym błocie pójdzie, że się nie będzie ślizgał. No ale zobaczymy. Na razie trzeba drzewo uporządkować. M T Z odpalić. O, drzwi. Kurwa, deszcz popadał, wody dostały, drzwi nie skrzypią. Jak drzwi nie skrzypią, to nie jest ten sam M T Z, kurwa. Tutaj ostatnio widzowie przyjeżdżali. Tak się śmieliśmy, że trzy rzeczy rozpoznawcze tego M T Z to skrzypiące drzwi, mech i pyr, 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 kurwa. Dobra, lecę z pierwszą. W tym czasie Kuba natnie. No tutaj styropian mam już ułożony, ale niestety podłogówka dopiero, dopiero po świętach. Koło wtorku może nawet, jak już się uda. Zostało nawet parę paczek, a myślałem, że zbraknie. Czyli tutaj parę metrów jest mniej niż myślałem. Ale to nic. Tak to wygląda. Na to mata, podłogówka, estryś, czy tam miksokret. I później tylko ścianki dziełowe, parapety i koniec. Pomaluję sobie sam. No nie, no jeszcze nie koniec, bo szpachlę trzeba jeszcze tutaj szpachlować, kurwa, widzicie, co się dzieje. No ale już jest zawsze kroczek do przodu, zawsze kroczek do przodu. Uporaliśmy się z tym najgorszym chłamem. Teraz czyścimy beton z trocin, tam sobie na kupę na ognisko. Kiedyś się zrobi jakieś kiełbaski. Jak będzie co uczcić, a to resztę zaraz zgarniemy. I jeszcze dzisiaj ciężarówką tutaj wjedziemy, chociaż jest dwunasta trzydzieści.
No chwilę trzeba się ogrzać przy kominku, bo cholercia jasna. Chłodno dzisiaj jest. Deszcz siąpi cały czas. No ale teraz już mam tak, akumulatory naładowane. Chwila, moment i będziemy odpalać tego. Stara. A zobaczcie, jak ładnie doczyszczona Hondka. Piękna jest, naprawdę. Szkoda, że sprzedana. Żałuję jej trochę, wiecie? No ale już co zrobić? Chciałem ją sobie zostawić, tu papiery do rejestracji. Niech jedzie, niech cieszy nowego właściciela. Jest ładniutka, jest niepobita jakaś, nieporysowana. Świetna. Zaraz bierzemy się za odpał tego grata. Mam nadzieję, że pójdzie po tym błocie do tyłu. Koła się tam zrzuci, będziemy przymierzać zaraz to ramę. Jakąś koncepcję tylko, aby złapać przez święta, przemyśleć. Ja koncepcję w sumie mam. Tylko aby poprzykładać, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Daj mu! Nie masz psychy postawić go na dwa koła! Na dwa koła! O kurwa! Akumulatory założone, mam nadzieję, że zagada. Nie znam jej jeszcze. Ale ostatnio nie chciała zagadać. O, o kurwa. Powietrza nie ma twardo. Kuba, weź hebel przekręć. Niech się świczka zagrzeje. A my sobie popodziwiamy tutaj piękne widoki. Świeca się długo grzeje tutaj. Zaraz będzie ktoś beczkę oglądać, jak myślisz, kupi?
Oby.
Dobra, zgasło. Gdzie to się pali? Eee, ta lala, kurw.
Jak dziecko.
Tak to tak. Gdzie tu się wycieraczki włącza?
Słyszysz? Jak przejedziesz, może daj pochodzić, się podładują. Wiesz.
No, na razie to niech się napompuje. Jeszcze teraz pochodzi. Udało mi się tutaj wjechać, ale Kuba musi lawetę zabrać małą, bo kurwa nie wyrobię się, żeby się tym złamać, cholera jasna. Duży potwór. Potrzebuję więcej miejsca.
A tutaj też ten przejazd wąski. Ale może, może. Teraz. O, o, o. Idzie. Idzie, kurwa, idzie. Ładnie się złamał. Przy silosach sobie tutaj przyparkuję. Pawereczka sięgnie. Picobello. Mm. O, kurwa, odważników nie widziałem. pięć centymetrów trzeba było jeszcze. Chyba dobrze. Coś mi się wydaje, że jest ok. I tutaj ona wyjedzie już w drugim życiu, w drugiej formie. Tak jest, jak jest wypoziomowany, to jest dosłownie tam trzy, trzy centymetry opona wyżej od ramy. Ale przy maksymalnym opuszczeniu czternaście, a ja będę musiał wjeżdżać maszynami przy maksymalnym opuszczeniu. Tutaj jeszcze takie stopki dorobimy, żeby się oparło o ziemię i żeby to, wiecie, cały ten ciężar był na tych stopkach i wtedy stabilnie będzie można wjeżdżać bez żadnych, nie będzie bujać po prostu. No dobra, mamy już pół sukcesu, albo półtorej nawet. Mamy już poprzenoszone te ramy. One mniej więcej będą tak leżeć. Trzeba oczywiście to wszystko wypoziomować, wyrównać. Pewnie tam jeszcze dosunąć, aczkolwiek niekoniecznie, może już pójdzie w poprzek. I tutaj trzeba będzie taką zrobić ścianę, zabudować, żeby kabiny nic nie dotknęło. I tutaj do tych uch będzie przykręcane tym kątownikiem, potniemy go na dziesięć centymetrów. I to będzie takie jedno ucho, tutaj trzeba wywiercić. Już spawamy tu, cyk, śrubę na przestrzał. A ten profil trzeci potniemy na kawałki tako, takie jak tutaj odległość między tym a tym, żeby złączyć ze sobą. Co metr lub co półtorej metra, nie wiem ile wyjdzie, z cztery, pięć. Początek, koniec i ze trzy w środku, tak żeby jedno z drugim złączyć. To będzie taka główna konstrukcja, na, e, którą będziemy przykręcać do ramy na tym ceowniku, na tym kątowniku. A potem na to już będą szły te poprzeczki e, na dwa i pół metra szerokości, także to już będzie wyznacznik podłogi. Profilem dookoła zamkniemy wszystko I na to podłoga mam i z lora, i taką pełną blachę z lora, to tylko pod koła, tak żeby pasy można było zapinać. I tylko ten skos jeszcze obmyśleć. No na początek zrobimy sobie od kabiny w tą stronę, dotąd. Później będziemy dumać nad skosem pewnie. Ale to już w, od wtorku. Już nie dziś na pewno. Chyba żeby tylko te kątowniki poprzygotowywać, pociąć i powiercić. Z tym trochę zejdzie. No teraz już jest, już jest ładnie nad, nad kołem rama. Jeszcze się zastanowię, czy nie zmienić opon, ale raczej nie, zostaną te osiemdziesiątki. Tak, tutaj już by poszła belka jedna dłuższa, ale z tamtej nie starczy pewnie, a może starczy. I do czoła tutaj by się spało, tak się położy do ramę i ona będzie tutaj w górę, obudujemy później ściankę taką działową. No i to cholera wyprostować trzeba jeszcze, nie? Żeby to stało ładnie w pionie. Jak już będziemy łączyć, nie? Jedno z drugim. No teraz ewidentnie ono gdzieś tam w zachodzie, tak byłoby dobrze. Tu kable sięgnął chyba po całości, nie? Spawarki.
Tutaj co?
Będzie co robić trochę. Trochę roboty będzie, ale to nie jest aż tak źle. Dobra, coś się wymyśli. Oczy się boją. O, widzicie w tej żółtości coś nowego? Kosiareczka wjechała, ale to do odsprzedania. Jakby ktoś był zainteresowany. Eee, nie wiem, ile ona ma szerokości koszenia tak naprawdę, ale firmy dobrej. I tak powiem wam wstępnie, popatrzyłem, pojeździłem i kurczę, silna, szybka, porobione, noże poostrzone, tylko pracować nią, nie? Chyba. Czekaj, tam coś trzeba pstryknąć? Nie. Malina szczała dwa i pół tysiąca złotych. U mnie to jak w Lidlu, kurwa, teraz będzie. Wyprzedaże. Garzu.
Uhuhu. Kuba już jest w domu. Tu się załącza. O kurwa. Gdzie? Stój. Noże. Tu się opuszcza. Ciekawa sprawa. Ona teoretycznie jest zarezerwowana, bo mój tynkarz szuka, nie? Jak Łukasz nie weźmie, to będzie do odsprzedania. Dwa i pół klocka. Ja niestety nie mam trawy. Będzie u mnie beton szary. Ale na pewno wolałbym taką, jak ręczną, ciąganą. Blokada zero nul. Tak to wygląda. Dajcie znać, jak ktoś jest zainteresowany. A my czekamy, bo za chwilę ma wjechać klient po Hondę. Kurde, i tak żałuję tej Hondy. No nie można żałować, bo się chłopu będzie psuła. Parczewskiej klątwy złapie. Ale szczerze powiedziawszy, sobie bym zostawił. No miałbym motor fajny na lato. Akurat idzie sezon. To nie, kurwa. Sprzedać się dogadałem. A z Kalisza jedzie chłopak. Nieładnie go odwoływać, jak już wyjechał, kurwa, dwie godziny temu, trzy godziny temu. Cztery! Cztery godziny jechał do mnie. Za chwilę będzie w bramie. Nie wiem, czy będzie film z tego, jak on przyjedzie, bo nie każdy chce się pokazywać.